Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Quong, a to kolejny odcinek z gry Old Man's Journey. W ostatnim odcinku zostaliśmy na takim etapie tutaj wodospadu. Mm, tu sobie zakończyliśmy e, nasze ostatnie przygody. E, ja już wiem mniej więcej, co tutaj można zrobić, więc bez zbędnego przeciągania zapraszam was do śledzenia naszych poczynań. E, tu trzeba było po prostu pozamieniać parę tych elementów i otworzyła nam się drożka właśnie przez tą tutaj ten zielony pagórek i możemy jakby kontynuować naszą zabawę, kontynuować naszą przygodę. Mamy z powrotem nasze baranki, które mieliśmy okazję poznać a, poprzednim razem, które są dosyć takie trochę niechętne do współpracy i troszkę nie chcą współpracować z nami. Ale zaraz zobaczymy, czy jesteśmy w stanie to w jakiś sposób zmienić. Ale faktycznie muzyka tutaj zaczyna mieć taki nastrój bardzo... Aha, tu sobie zeszliśmy, bardzo dobrze. Aha, no to, to już chyba wiem, że... Pytanie, czy jesteśmy tutaj w stanie zrobić tak. A no to możemy tędy, ale <clears throat> tu już się nie połączymy ze sobą. Natomiast pewnie tu byśmy mogli troszeczkę obniżyć. No dobra, spróbujmy sobie jeszcze tutaj zejść. Aha, tu jest tak. Ale tu się nie połączy, tu jest ten, czyli to jednak musimy tędy jakoś spróbować się przemieścić. Chociaż faktycznie te baranki, chyba że... A dobra. One sobie teraz tutaj przeszły. A jeszcze te trzeba przegonić. W drugim kierunku. O właśnie. Podzwoniły, podzwoniły swoimi dzwoneczkami. Tu czeka nas kolejna jakaś przystań. I pewnie znowu jakimś parostatkiem w piękny rejs. Jak to śpiewał Krzysiu Krawczyk świętej pamięci. Zaczyna powoli nastawać w ogóle taka jesienna aura tutaj, co nie? Właśnie zaczęły jakieś liście opadać. Próbuję tutaj cokolwiek zrobić, ale... Aha. O właśnie. Coś tam mrugało, coś tam mrugało, ale... Zamrugało, rozświetliło się.
Proszę bardzo. Wygląda na to, że nasz Helmut był z zamiłowania lub z zawodu marynarzem. Widać, że opracowuje tutaj jakieś mapy, podróże. Mamy Europę, Afrykę, kontynent, Australię. Gdzieś tu jego podróże lub marzenia na temat podróż. Podróż. No ładnie, polska języka bardzo trudna. W każdym razie na pewno miał jakieś plany i marzenia związane z podróżami, z rejsami, statkiem. <clears throat> Bardzo was przepraszam. <clears throat> Które może zrealizował, może nie zrealizował. Kto wie, zobaczymy. Na razie powoli a, odkrywamy jego wspomnienia, może i jego tajemnice. No ale dopłynęliśmy do kolejnej przystani. Schodkami do góry. Czy jesteśmy w stanie zapalić tę latarnię? Rozświetli się ona, czy tak, czy już taka trochę nie bardzo? Już chyba nie funkcjonuje tak jak powinna. Dobrze. Jak możemy tutaj ten teren popodnosić? Dobrze, teraz tak. To możemy obniżyć. Tego już obniżyć bardziej nie możemy, ale czy my możemy wyjść? Nie, tu nie możemy wyjść. Czyli znowu tutaj się będzie nam teren opuszczał, podwyższał, ale nie jesteśmy w stanie podwyższyć go na tyle, żeby się udać właśnie tutaj do góry. <clears throat> Oj, ale mnie coś bierze. Przepraszam was za to odchrząkiwanie. Wiem, że powinienem teoretycznie to wyciszyć przy montażu, natomiast um, nagrywam bezpośrednio z dźwiękiem, nie jako osobne ścieżki, co nie jest dobre i chyba będę musiał to zmienić w przyszłości, żeby jednak takie tego typu móc e, rzeczy eliminować na bieżąco. Tak myślałem, że uda mi się pójść troszeczkę na łatwiznę. O, dobra, już wiem, co możemy zrobić. Teraz jesteśmy w stanie się udać w to miejsce. Teraz podwyższyć sobie nasz teren do tego poziomu.
I możemy tutaj ska- skakać po tych pagórkach dalej. A widać, że, że jest co robić. Jest co ustawiać. Także teraz pytanie tak, tu mamy w ten sposób. To chyba musimy się troszeczkę przetransportować na tą górę. Czy jesteśmy w stanie? Chyba tak, mam nadzieję. Opa, tak, teraz sobie ten teren troszeczkę, o właśnie, tu podwyższymy, tak żeby nam się te punkty tutaj złączyły. Tu się już złączyło. Pytanie, czy teraz jeszcze możemy, no jak tutaj podwyższymy, no to tak trochę lipa. Ten teren się jakoś zmienia, on się chyba też będzie zmieniał. Dobra, na razie sobie przejdźmy tu. Teraz co z tym możemy zrobić? Albo jeszcze wyżej, albo jeszcze niżej. Wyżej już nie damy rady. Możemy przejść tu, ale możemy to obniżyć, jeżeli będziemy właśnie na tej półeczce. To możemy obniżyć maksymalnie. No i teraz tak, to byśmy musieli jakoś połączyć ze sobą. Tylko how to do it. Jak przejdziemy sobie tu. Wskoczyć nie wskoczymy. Tutaj mamy w ten sposób. Aha, i teraz tak, dobrze. To nie łączy, nie łączy się to ze sobą? Teraz się łączy, ok. A, tak nie do końca jednak. Wow, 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 wow. Niby się łączy, ale jednak się nie łączy. To byśmy musieli troszeczkę obniżyć. No, ale teraz nie wiem, czy się troszkę nie zamotaliśmy, bo tu już nie przejdziemy.
Tu się już za... Tu się już to nie, nie połączy. To dziwna sprawa, powiem wam szczerze. Bo tu już nie wyjdziemy. Tego obniżyć się... Czy no da się, ale... Popsuliśmy grę. To się tak do końca tutaj nie styka, co nie? On nie jest w stanie tu przejść. A że nie jest w stanie tu przejść, to nie jest w stanie wyjść również tutaj. Ale jakim cudem wcześniej on tutaj był w stanie podejść, a teraz nie jest w stanie? Powiem wam szczerze, że mam zagwozdkę. Bo wszystko jest klarowne dla mnie, natomiast jak to się stało, że nie jesteśmy już w stanie tych, tych elementów ze sobą połączyć? Bo nie możemy przesuwać skały, na której jesteśmy, ale to się ze sobą ewidentnie nie łączy. No bo jak klikamy, to nasz dziadek się zatrzymuje. Ja popsuliśmy grę. Ej, naprawdę popsuliśmy grę. On tu nie chce zejść, on tu nie ma jak wejść. A ten teren nam się też nie obniża na tyle, żeby można było tutaj wskoczyć. No ale on przecież przeszedł tędy, tak? To czemu już nie chce z powrotem wyjść do góry? Tego też tutaj nie jesteśmy w stanie przesunąć.
No. Bardzo ciekawe, przyznam wam. Powiem wam szczerze, że zaintrygowało mnie to bardzo. Bo tutaj nic z tym nie zrobimy. No nic, wiecie kochani, ja się z tym pobawię. Zrobimy sobie tutaj cięcie. Jak dojdę do rozwiązania, to po prostu wznowimy od tego momentu. Wy tego nie poczujecie na obrazie totalnie, a ja po prostu zaoszczędzę wam trochę czasu na procedurach i próbie znalezienia złotego środka. Także wracamy niebawem. Ok, kochani, jesteśmy z powrotem. E, udało mi się roz- znaleźć rozwiązanie problemu tutaj e, tych, e, tych półek. Okazało się, że każda z tych elementów ma e, dodatkowe punkty styczne, to znaczy ściągając tutaj, e, inaczej się zachowuje, ściągając ją w tym miejscu, tak samo ta półka i ta półka. Także w końcu udało mi się po kilku minutach rozkminy dojść do tego, więc możemy już śmiało i swobodnie kontynuować dalszą rozgrywkę w Old Man's Journey. Mamy tu jakieś tajemnicze koło. Nie wiem, co to za koło, ale jest tajemnicze. Proszę, tutaj mamy również półeczki jeszcze do połączenia ze sobą. No myślę, że teraz, teraz tak, tutaj jesteśmy w ten sposób. Czy to możemy jakoś podwyższyć, obniżyć jeszcze zanim się przemieścimy? No w zasadzie to nie. Mm, no dobra, no spróbujmy zrobić tak. Aha, okej. Koło nam tutaj wypadło z tej twierdzy, fortecy, do której właśnie się chyba udamy. I zniszczyło nam ogrodzenie, kawałek muru. Czyżby to było odpowiednie miejsce na spoczynek i uchronienie się przed burzą? Zobaczymy, zobaczymy. Mamy flagę, która właśnie odfrunęła. Aha, kłótnia małżeńska. Ewidentnie, jak najbardziej. Tak mi to wygląda. Ale piwerko i papieroski są.
Niezbędnik marynarza. <laughs> No tak tutaj nie wygląda na takiego łobuza. Ciekawe, czy żałuje pewnych decyzji w swoim życiu. Na razie wiemy, że poszedł sobie gdzieś w siną dal. Ekran ładowania, całkiem też przyjemny. No i nie, nie są te ekrany ładowania tak długie jak w przypadku gry R, którą ogrywaliśmy ostatnio. E, dobrze, elementy, kolejne elementy e, rozgrywki polegające na przemieszczaniu tych tutaj łąk, pastwisk i tak dalej, i tak dalej. O właśnie. To chyba wiem teraz, na czym to będzie polegać. Mianowicie będzie to chyba polegać na tym, że teren będziemy musieli w taki sposób poobniżać, żeby ta oto tutaj, to oto tutaj koło rozrzuciło nam po prostu kawałek muru i udostępniło nam ścieżkę do dalszej podróży. Tylko żeby to teraz zrobić, to my musimy właśnie, o, to jest ten element, o którym wspominałem, że na tym końcu podnosi się zupełnie inaczej niż na tym końcu. Ale myślę, że jesteśmy już na dobrej drodze. Pytanie, w którym, do którego miejsca, czy my jesteśmy w stanie tutaj chyba musimy dojść. Tak trochę niebezpiecznie chodzić po takich górach. Tak. I teraz najpierw tak. I teraz tak. I hopsa. Dobrze. To teraz tak, to musimy... Ha. Żeby tutaj z powrotem się troszeczkę przenieść, żeby obniżyć ten, tę półeczkę. No, tak nazywam półkę, ale to w zasadzie tak się to nazywa. No, Helmucik. Hopsa, hopsa. Aha, my możemy tak tutaj zrobić coś w ten deseń. No to hopsa i Helmucik. I co? To nam się jakoś połączy tutaj? Teraz? Nie, to nam się nie połączy.
Tu nam się połączy. Dobra, spróbujmy w ten sposób. Aha, ale tu już... Aha, tak, na takiej zasadzie, dobrze. No to chodźmy tu. Hmm. Teraz jak to tutaj poobniżać, żebyśmy mieli dostęp do, do tego miejsca. Znowu troszkę puzli. To możemy podwyższyć w ten albo taki sposób. No nie, tu nie możemy. Dobra, przejdźmy sobie jednak na tę stronę. Teraz spróbujmy rozkminić, co dalej. Tu mamy jeszcze przecież jakieś elementy. A no dobra, a idąc tędy, czy coś nam to da? Chyba nie. Poza tym, że przy, przykryły nas chmury. Bardzo ciemne zresztą. A tu się nic ze sobą nie łączy. To się też ze sobą nie łączy. Chociażby mogło. Wydaje mi się, że musimy jakoś przejść właśnie tędy, tutaj. Tylko to się nie dźwiga, to się nie podnosi. Jedyna opcja jeszcze jest taka, że stąd połączymy tak. Ale... Hmm. Teraz pytanie, jak to... Bo teraz tak, to możemy obniżyć. Czy jeszcze... No nie możemy, bo już nam się tutaj ekran przesuwa. To niedobrze. To jest maksimum, jaki możemy uzyskać, tak? Eee... No dobrze. Ale teraz... Okej. Ogarnięty.
I na wodospad. I prawdopodobnie na wodospadzie sobie znowu zrobimy slajda w dół. Bo taki już ten nasz Helmucik jest. Hop, hop, hop. I na kolejną półeczkę. I tu teraz też musimy chyba tak zrobić podobnie. No i już teraz tylko na prawo. Aha, dobra, widzę, że mamy kolejny element układanki na zasadzie przechylmy teren, żeby betonowa kula zrzuciła nam płot. Czy zrzuciła, w sensie zniszczyła. Okej. Teraz tak. Ty, dziadku, może sobie w tym kierunku tutaj podejdź. Okej, to jest... Czy my możemy wyjść wyżej w jakiś sposób? Nie, no to już... To już nic nie podziała. My musimy zostać na tym miejscu. Więc jedyną opcją, którą możemy zrobić, to jest... To się, to się obraca. Aha, wiem już. Tu możemy przejść. Jak będziemy na, na tej tym, to to możemy sobie właśnie obniżyć w ten sposób. Tak. A to możemy sobie jeszcze zniżyć troszeczkę. Wtedy to też jeszcze możemy bardziej. Pytanie, czy my to musimy rozpędzić? Bo tak mi się wydaje coś, że chyba tak. O właśnie, rozpędzamy. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Spróbujmy teraz zrobić tak. O właśnie, zatrybiło. No i mamy. Teraz czuję taką tajemniczość. Ten deszcz, ta muzyka. Robi się tak dosyć niepokojąco. Będzie odpoczynek, będzie schron. No to wygląda. A może jakieś ognisko albo grill. O tak. Będzie kiełba.
Oho. Ciekawe, czy odchodzi w kłótni, skłócony ze swoją żoną. Dziecko, widzę, tutaj patrzy za nami. A on wyrusza. Pytanie, czy to właśnie w ten swój upragniony rejs, czy też kłótnia spowodowała, że, a, że się wyprowadza po prostu z domu. Widzę, że jest taki poruszony tym wspomnieniem. No nic. Czas nagli. I myślę, kochani, że to jest odpowiedni moment na to, żeby zakończyć sobie dzisiejszy odcinek a, i zaprosić was z tego miejsca na kolejny, który pojawi się już niebawem. Przed nami pewnie jeszcze kilka ciekawych krain, a, tudzież miejsc, które zwiedzimy, kilka ciekawych wspomnień. Myślę, że ta podróż jeszcze się nie skończyła i a, czeka nas jeszcze dużo do odkrycia. Co to będzie, jak się zakończy ta przygoda? Nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu sprawdzić i się tego dowiedzieć na własne oczy. A ja wam dziękuję za dzisiejszą obecność. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Zerknijcie oczywiście na opis, tam są linki na mojego kanału na Twitch, Discord i Instagram. Zachęcam do followka. Jeżeli wam się odcinek podobał, dajcie łapkę w górę, a tymczasem ja znikam i widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku z gry Old Man's Journey. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.